Cześć!
Cześć, tu Julia.
Zuza.
Ania.
Andrzej?
Czyli razem Obieżyświaty 4.com.
Obieży Światy 4.com.
Obieżyświaty4.com.
Zapraszamy do oglądania.
Dzień dobry, właśnie obudziliśmy się pod słowackim Lidlem, nieopodal polskiej granicy. Dzisiaj mamy do przejechania właśnie Słowację i Węgry.
Sobie zrobiliśmy rano śniadanko z zakupów, które żeśmy nabyli. I zaraz ruszamy dalej, mamy jakieś ponad 300 km jeszcze do pierwszej atrakcji, a mianowicie do Rumunii.
A tutaj przy sklepowym parkingu możemy sobie zjeść trochę śliwek węgierek. Bardzo dobre, słodkie, fajne.
Jedziemy dalej, na Słowacji podążamy drogami bezpłatnymi i niestety pogoda nas trochę nie rozpieszcza, bo cały czas zaczyna coraz bardziej padać i się robi pochmurno. Uwaga, właśnie zbliżamy się do granicy z Węgrami. Witamy na Węgrzech. Zbliżamy się do granicy rumuńskiej. Będziemy mieli prawdopodobnie kontrolę z racji, że wyjeżdżamy ze strefy Schengen. Mamy przed sobą bramki, zaraz ustawimy się w odpowiedniej kolejce i naszykujemy dokumenty. Obserwujemy samochody przy granicy i są to głównie rejestracje francuskie, włoskie, niemieckie lub z Belgii. Domyślamy się, że tak naprawdę większość pasażerów tych samochodów nie pochodzi z tych krajów. Są to po prostu Rumuni wracający na urlop do domu. Wjechaliśmy już do Rumunii i udajemy się w kierunku Satu Mare.
Nadszedł czas na zakupy, także witamy w rumuńskim Lidlu.
Tak, będziemy ogarniać temat, czym się różni od słowackiego i od polskiego.
I w sumie takie pierwsze wrażenie to ceny są bardzo podobne do Polski. Szczególnie jest to łatwe, że przelicznik jest 0,86 na złotówki, więc praktycznie cena jest taka sama, jaka jest widoczna, tylko troszkę niższa. Na przykład chleby około 4-5 zł za takie tego typu. Tutaj mamy owoce.
Tak, brzoskwinie, nektarynki są mniej więcej w cenach 6, 7, 8 lei, czyli mniej więcej przeliczając razy 86 groszy, jakieś 5-6 zł właśnie.
Arbuza tutaj widzieliśmy nawet za 2 leje, także jest taniej niż w Polsce. Tutaj sery żółte, mniej więcej 30-40 lejów za kilo.
Taka jest zwykła śmietana, 2 leje za taką mniejszą, 4 leje za większą. To są też oczywiście większe paczki, można zobaczyć cenę. Mięso takie u nas schabowe, ale no to 3 leje za 100 gramów. A tutaj mięso mielone jest 16 lejów za 500 gramów lub 22 leje za kilogram.
Ceny makaronów spaghetti 2,39, 2,59, 2,50, leja to razy 0,9. Wszystko jasne.
Jakieś chipsy, przekąski, to myślę ceny bardzo zbliżone do polskich. Można zobaczyć. Cola 2 litry 11 lejów, natomiast 2,5 litra, <laughs> pierwszy raz widzimy takie duże opakowanie, za 11,70, także tutaj też Pepsi 2 litry za 9 lejów. Natomiast Tymbark za 7 lejów.
No ceny umiarkowane, podobne do tych w Polsce, może niektóre ciut niższe, niektóre bardzo zbliżone, ogólnie nie czuć różnicy.
Właśnie sobie przeglądamy gazetkę i przez chwilę myślałam, że to cynamonki, a to kiełbasa. Jednak Szwecja nam tutaj namieszała w głowie i to solidnie.
Szukamy okazji tutaj w gazecie. Jak może jeszcze kiedyś będziemy w Lidlu rumuńskim, to skorzystamy z promocji.
Jedziemy sobie w kierunku Sapanty i zobaczyliśmy taki nietypowy samochód, który przewozi 3 konie. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że te konie znajdują się bokiem do kierunku jazdy i głowy im wystają poza pojazd. Jedziemy sobie przez jedną z rumuńskich wsi i odbywają się tutaj jednocześnie 2 śluby i teraz jadą samochody, migając światłami awaryjnymi i myśleliśmy, żeby też takie włączyć, żeby się do nich dołączyć na imprezę.
Tak.
Ale niestety orszak psujemy my i ta sama ciężarówka z koniami.
I mamy pierwszą atrakcję w Rumunii i zarazem na tym wyjeździe. Co to będzie?
Cerkiew Świętego Józefa, która ma 78 metrów i ponoć jest jedną z najwyższych w Europie, czy jedną z najwyższych drewnianych budowli w Europie.
Tak, i jesteśmy tu po 7 latach, dla tych, co nie pamiętają, że byli.
Czyli dla mnie.
I tutaj stoimy, obok nas pan wypasa owce akurat. Tuż przy tym klasztorze sobie stanęliśmy. No i jesteśmy nad rzeką, więc myślę, że jeszcze chwila <laughs> owce przejdą i będzie cisza. Zobaczcie, owieczki nam wyszły.
Byłyśmy pod sklepem spożywczym w Sapancie, gdzie łapałyśmy dzisiaj Wi-Fi, żeby móc wrzucić post i relacje dla Was.
Tak, bo tutaj okazało się, że jesteśmy zbyt blisko już granicy z Ukrainą, a że internet jest nieco kosztowny na Ukrainie, no to musieliśmy trochę podejść, <laughs> poszukać innych rozwiązań. No i co? Posty i relacje wrzucone, no to teraz...
Wieczór spędzamy offline w graniu w planszówki i karty.
<laughs> Dokładnie. No i czas spać, jutro czeka na nas nowy dzień i nowe przygody.